Jak powiedzieć po angielsku facet lub koleś? Sprawdź, jak powie to native speaker.
So you like cats? Sam. What? Dude shows up dressed like a cat. You don't want to know more?
A dude pochodzi z amerykańskiego slangu. Sam dziwi się, że mają do czynienia z facetem przebierającym się za kota, a Steve powstrzymuje go przed zadawaniem pytań.
So you like cats? Sam. What? Dude shows up dressed like a cat. You don't want to know more?
Możemy również zwrócić się tak do kogoś, podobnie do naszego ziom.
I have nothing to do, so tomorrow we are partying with Gandalf, dude!
Brytyjskim odpowiednikiem a dude jest a bloke.
I've seen this bloke on the T V.
Mężczyzna mówi, że widział tego gościa w telewizji.
I've seen this bloke on the T V.
Mniej popularnym wśród młodych ludzi brytyjskim słowem na faceta jest a chap.
Are you that chap that sang that song?
Posłuchaj jeszcze raz.
Are you that chap that sang that song?
Obserwuj Movies and Learn, by nie zaskoczył cię nawet angielski slang.